Cześć, nazywam się Aleksandra Buława i jestem instruktorem United Lash Army w Świnoujściu w województwie zachodniopomorskim. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o cenniku, a dokładniej jakie czynniki wpływają na Waszą cenę. Dlatego słuchajcie nas uważnie, ponieważ będzie to bardzo ciekawy temat. Pierwszym czynnikiem, który ma wpływ na Wasz cennik, są oczywiście Wasze umiejętności. Także Wasze doświadczenie ma wpływ na cenę i nie mam tutaj na myśli stażu pracy, czyli lat, które spędziłyście jako stylistka rzęs, a bardziej Wasze kwalifikacje. Czy jesteście po wielu kursach, czy brałyście udział w mistrzostwach, czy macie jakieś tytuły, czy jesteście instruktorami, a czy może dopiero zaczynacie swoją drogę rzęsową. Także cena jest adekwatna do umiejętności stylistki, a niekoniecznie do stażu i lat pracy. Kolejnym czynnikiem wpływającym na Waszą cenę jest oczywiście lokalizacja. Ważne, czy mieszkacie w mieście dużym czy małym. Ceny powinny być regionalne. Też ważne jest to, czy swój gabinet macie w centrum miasta, czy na obrzeżach, dlatego że wtedy Wasza klientka będzie musiała ponieść dodatkowe koszta związane z dojazdem do Was. Oprócz lokalizacji, kolejnym czynnikiem wpływającym na cenę są oczywiście koszta poniesione w związku z prowadzeniem działalności. I te koszta mogą być różne. Od właśnie lokalizacji, czyli prestiżu samego miejsca, czyli dobrego miejsca, czy mam na myśli centrum miasta, po to, czy nasza stylistka jest płatnikiem V A T, ponieważ ceny będą wtedy wyższe, ponieważ będzie miała do zapłacenia wyższe podatki. E, oprócz kosztów związanych z samym miejscem i podatkami, to jest oczywiście wachlarz usług, sam wygląd usługi, to czy ta usługa jest komfortowa, jak wygląda ten salon, e, czy jest w stanie zaoferować nam więcej. Czyli im bardziej rozbudowane, tym wyższe ceny. E, oprócz tego kolejnym czynnikiem będzie właśnie sama jakość usługi. A na jakość usługi wpływa czas, wpływa atmosfera, wpływa komfort, czyli czas. Jednak klientki zwracają uwagę na czas i im krótsza stylizacja, oczywiście wypełniona w stu procentach i dokładnie, bez żadnych sklejek, tym oczywiście cena może być wyższa i ten czas będzie bardziej dla Was jako stylistek ekonomiczny, czyli jesteście w stanie przyjąć więcej klientek w ciągu dnia, a te klientki z przyjemnością zapłacą więcej za to, że będą krócej leżały.
Komfort klienta. Czy dostaną kocyk, czy wszystko jest sterylne i czyste, czy mają wygodne łóżko, czy może zaproponujesz jej matę, czy sama obsługa będzie miła i sympatyczna i ta energia, którą wytworzysz, to wpływa właśnie na Waszą cenę. Zauważyłam, że problemem początkujących stylistek jest właśnie ustalenie cennika. Nie mają zielonego pojęcia, jak ustalić cenę na samym początku. Czy powinny ustalić gotowy cennik i kasować wszystkie klientki od samego początku właśnie w cenie, którą by chciała mieć, czy może te ceny powinny spadać, czy powinny rosnąć, czy powinnam zrobić rabat, czy systematycznie je podwyższać. Dlatego mam na to odpowiedź i mam kilka swoich rad. Po pierwsze, jako początkująca stylistka powinnaś pracować za małą cenę, czyli zacząć na przykład od trzydziestu złotych, ponieważ czas aplikacji to będą trzy, cztery, pięć godzin. W związku z tym pierwsze dziesięć osób zrób po prostu za koszta materiałów, tak abyś mogła nabyć tego doświadczenia, abyś mogła skrócić ten czas pracy, żeby cała ta usługa była bardziej komfortowa, bo to są już dwa czynniki, które wpływają właśnie na Waszą cenę. I kolejne dziesięć osób możesz zaprosić za cenę wyższą, trzydzieści złotych wyższą. Kolejne dziesięć za pięćdziesiąt złotych, kolejne dziesięć za sto złotych, aż dojdziesz do właśnie tej swojej finalnej ceny, którą sobie ustaliłaś i będziesz czuła się pewniej jako stylistka, będziesz potrafiła robić coraz ładniejsze stylizacje i cena będzie adekwatna do Twoich umiejętności. Dlatego nie, nie zaczynaj z wysokiego C i nie ustalaj cen takich, jakie ma Twoja konkurencja, tylko właśnie y, zacznij małymi krokami, aż poczujesz się pewnie i aż będziesz wiedziała, że ta cena jest adekwatna do stylizacji, którą właśnie wykonałaś. W związku z tym, że już jesteśmy przy początkujących stylistkach i przy rabatach i wzrostach cen, to ja powiem, jak to wygląda u mnie. Ja w związku z tym, że stale podnoszę swoje umiejętności, to też stale podnoszę ceny, ponieważ moje umiejętności mnie jako stylistkę kosztują. Czyli każde szkolenie, każde mistrzostwa, każde tytuły, które zdobywam, jednak są to duże koszta związane z tym. I oczywiście dodatkowy prestiż, ale ma to wpływ właśnie na moją cenę, dlatego cena powinna być wyższa wraz z Twoimi umiejętnościami. Czyli jeżeli przyjdzie klientka do stylistki i ta klientka będzie miała wymarzoną stylizację ze zdjęcia i ta stylistka zrobi dosłownie jeden do jednego taką stylizację, jak sobie wymarzyła klientka, to ta stylistka może mieć wysokie ceny, ponieważ w stu procentach spełni oczekiwania klienta.
Stylistka, która robi na swój sposób, ale jeszcze nie jest w stanie do końca zrobić tego, czego klient oczekuje, powinna mieć wciąż ceny troszkę niższe, aż dojdzie do momentu, że będzie potrafiła zrobić wszystko, co tylko sobie klientka zamarzy. Chciałabym zwrócić jeszcze uwagę, że w tych czasach strefa beauty, stylizacja rzęs jest to temat galopujący, bardzo szybko rozwijający się. Dlatego nasze klientki szukają stylistek, które równie szybko nadążają za trendami, które panują. Dlatego tylko stylistka, która stale się uczy, która stale podnosi swoje, swoje umiejętności, która bierze udział w szkoleniach, która bierze udział w mistrzostwach, która dużo czyta na temat stylizacji rzęs, czy chociażby ogląda salonowe środy, jest to stylistka, która robi to z pasją. A klientki szukają osób, które będą wykonywały swoją pracę nie dla zarabiania pieniędzy, a dlatego, że ją lubią. Dlatego też, jeżeli jesteś właśnie taką stylistką, bo nas oglądasz, przybijam Tobie piąteczkę i życzę Tobie bardzo miłego wieczoru. Z tej strony Aleksandra Buława, instruktor United Lash Army ze Świnoujścia i do zobaczenia już niedługo w kolejnych salonowych środach. Miłego wieczoru.
Cześć, mam na imię Sasza, jestem instruktorką United Lash Army na Dolnym Śląsku i dzisiejszym naszym tematem kolejnym jest cennik. Tak naprawdę o cenniku można mówić, mówić i mówić. Przede wszystkim podejrzewam, że interesuje Ciebie, w jaki sposób ustawić prawidłowy cennik. A więc, jeżeli Ty jesteś stylistką, która jest zadowolona ze swoich prac, ciągle podnosisz swoje umiejętności, ciągle się szkolisz i się rozwijasz, to oczywiście i cena musi być odpowiednia. Nie możesz nigdy kasować tanio, tam nie wiem, sto złotych, prawda? Ta cena musi być oczywiście e, taka w stosunku do Twojego rozwoju. Oczywiście, jeżeli Ty jesteś początkującą stylistką i nie wiesz, w jaki sposób ustawić sobie cennik, to najlepiej brać minimalną kwotę od klientek bądź tam od swoich potencjalnych klientek. Natomiast nigdy, nigdy, nigdy nie ogłaszaj się jako za koszt materiału. Dlatego, że w momencie, kiedy teraz, dzisiaj ogłaszasz się za koszt materiału i na przykład bierzesz dwadzieścia złotych, a za miesiąc bardzo zrobisz duży krok naprzód i się rozwiniesz i tych klientek będzie zdecydowanie więcej, tym samym Twoja praca będzie się ulepszała i Ty będziesz więcej chciała zarabiać, prawda? I będziesz na przykład zamiast dwudziestu złotych brała sto dwadzieścia, to uwierz mi, że każda osoba zacznie Ciebie podliczać Twój zarobek i tym samym oczywiście jakby no Możesz nabyć nie to, że wrogów, ale po prostu będą nieprzyjemne sytuacje. Dlaczego miesiąc temu brałaś taką kwotę małą, a teraz bierzesz więcej? Więc zawsze ogłaszaj się ewentualnie, jeżeli Ty jesteś początkującą i poszukujesz klientki, że po prostu wykonujesz za minimalny koszt, ze względu na to, że dopiero ukończyłeś szkolenie. Podejrzewam, jeżeli Ty jesteś stylistką zaawansowaną, to już dobrze wiesz, jak ustawić sobie cennik. Zawsze musisz przeliczyć, ile chcesz zarabiać na godzinę i w stosunku do każdej aplikacji, ile ją wykonujesz, tym samym oczywiście mnożyć tą kwotę za godzinę. No i do tego dochodzą Twoje oczywiście umiejętności. Ja tutaj chciałabym dać radę osobom, które może gdzieś tam rozpoczynają swoją przygodę, aczkolwiek niekoniecznie tylko takim osobom, bo widzę, że nawet niektóre instruktorki, niektóre dziewczyny w salonach nie do końca robią prawidłowy cennik. Nigdy, przenigdy nie powinna być cena bardzo duża przepaść pomiędzy ceną założenia a ceną uzupełnienia. Czyli na przykład, nie wiem, za założenie bierzemy dwieście złotych, tak? A za uzupełnienie bierzemy sto złotych. Oj, na odwrót. Yy, uzupełnienie sto. Dlaczego nie może być przepaść tak duża? Dlatego, że w momencie, kiedy my, bo uzupełnienie wykonuje się do trzech tygodni i my tracimy w ciągu tych trzech, trzech tygodni około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu rzęs, tak, naturalnych, czyli tak naprawdę połowa aplikacji klientce wypada, to w momencie, kiedy ona przychodzi z połową aplikacji do nas za trzy tygodnie, plus my około dwadzieścia procent ściągamy jej odrostów, jakichś tam krzywych, odrośniętych rzęs, tak naprawdę my wykonujemy około osiemdziesiąt procent swojej pracy ponownie. Tym samym różnica pomiędzy założeniem a uzupełnieniem powinna różnić się około dwadzieścia procent. Czyli na przykład, jeżeli Twoje założenie jest dwieście złotych, to Twoje uzupełnienie tym samym powinno być sto siedemdziesiąt albo sto osiemdziesiąt złotych. Także nigdy nie popełnij tego błędu. Pamiętaj, że przy uzupełnieniu my wykonujemy pracę prawie od nowa. Mam nadzieję, że moje minimalne rady Tobie pomogły. No i tak samo w salonie pamiętaj, żeby bardzo pięknie i reprezentatywnie cennik postawić u siebie na widoku, żeby każda klientka zaakceptowała jego w regulaminie i żeby on był przede wszystkim czytelny.
Cześć! Nazywam się Alicja Kobylarz i jestem instruktorem United Lash Army w Koszalinie. E, Dzisiaj jestem tutaj razem z moim cennikiem, nie bez powodu, ponieważ na temat cennika właśnie będziemy rozmawiały. E, Jak wycenić usługi, jak podnieść cenę swoich usług, e, jak powiadomić klientkę o tym tak, aby Wasze relacje nie uległy pogorszeniu. Zapraszam do dalszego oglądania.
Chcąc wycenić swoje usługi, będziesz musiała wziąć pod uwagę parę istotnych kwestii. Jedną z nich jest lokalizacja, Twoja lokalizacja, czyli to, czy mieszkasz w mieście dużym, małym, w miasteczku, czy może na wsi. Dla przykładu, ja mieszkam w mieście około stutysięcznym, co za tym idzie, ceny moich usług będą ciut niższe niż dziewczyn w Warszawie, Wrocławiu, Krakowie. I nie ma co się dziwić, ponieważ ceny najmu czy kupna lokalu w moim mieście są sporo niższe od tych w miastach, które wcześniej wymieniłam, a sama yy, kwota utrzymania się, życia też jest niższa w moim mieście niż w miastach znacznie większych. Kolejną rzeczą jest Twoja tak zwana pozycja w, w tym biznesie, na rynku. Czy jesteś osobą początkującą, jesteś osobą średnio zaawansowaną, czy jesteś instruktorem? Jako osoba początkująca wiadomo, że nie dasz ceny takiej jak powiedzmy instruktor z bazą, z bazą stałych klientek, ponieważ Ty tą bazę dopiero budujesz i bardzo dobrym sposobem na zachęcenie klienta do skorzystania z Twoich usług jest właśnie cena. Niższa cena kusi, ale pamiętaj, aby nie przegiąć w drugą stronę, ponieważ zbyt niska cena po pierwsze psuje nasz rynek, a po drugie może odstraszyć Twojego potencjalnego klienta. Wiele klientek boi się niskiej ceny, ponieważ zadaje sobie pytanie dlaczego, skąd bierze się ta niska cena. I dużo klientek podejrzewa, że odbija się ona po prostu na jakości usług. Także niższa cena dla osoby początkującej ok, ale bez przesady. Trzecią sprawą jest kwestia Twojego rozwoju osobistego. Czy inwestujesz w, w szkolenia, czy inwestujesz w konferencje, w webinary, czy jeździsz na mistrzostwa. Jak wiadomo, to wszystko pochłania dość sporą sumę pieniędzy. Będzie się odbijało na, na Twoim cenniku, ponieważ nie oszukujmy się, te pieniądze nie płyną z nieba, one płyną właśnie z naszej pracy. Także jeśli jesteś osobą rozwijającą się, pokazujesz to na swoim fanpage'u, Instagramie, Twoje klientki to widzą, nie bój się podnosić cen. To jest normalna sprawa. Teraz przejdźmy do kwestii, jak w ogóle podnieść e, tą cenę. E, u mnie cen, podnoszenie cen odbywało się stopniowo. Podnosiłam je około dziesięć złotych na uzupełnieniu i dziesięć złotych na nowej aplikacji. Podnosiłam zazwyczaj raz w roku, raz zdarzyło się chyba tak, że podwyższyłam dwa razy w roku. Zawsze klientki informowałam znacznie wcześniej. Informowałam je albo pod koniec wizyty, że na następnej bądź jeszcze na kolejnej wizycie będzie obowiązywała nowa cena, lub na Facebooku też miesiąc bądź dwa miesiące wcześniej Dawałam informację, drogie panie, zbliża się podwyżka cen o dziesięć złotych, proszę o informację, czy nasze zapisy są nadal aktualne. I uważam, że taka sytuacja jest jak najbardziej fair. Nie fair będzie informowanie klientki z dnia na dzień, że na kolejnej wizycie musi zapłacić dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych więcej. Musisz dać tej klientce prawo wyboru, a także ona musi się poczuć, nazwijmy to, szanowana po prostu, że informujesz ją wcześniej, dbasz o nią i dajesz jej prawo wyboru, czy chce za tą wyższą kwotę korzystać nadal z Twoich usług, czy jednak postanowi poszukać kogoś tańszego. Mam nadzieję, że moje rady okazały się dla Ciebie pomocne. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, śmiało pisz, zawsze chętnie pomogę. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Salonowych Śród.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska z Gdyni. Dzisiejszy odcinek Salonowe Środy jest o tym, jak sensownie ustalić cennik i co wziąć pod uwagę przy ustalaniu cennika. Co jest istotne przy ustalaniu cennika? Przede wszystkim chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, że jeżeli chodzi o ustalanie cen, bardzo ważne jest to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że my zarabiamy głównie na uzupełnieniach. To jest najczęstszy błąd początkujących stylistek, ponieważ zapominają one o tym, że tak naprawdę nową aplikację my robimy bardzo sporadycznie naszej potencjalnej klientce. Zazwyczaj skupiamy się na tym, że my te rzęsy uzupełniamy. W związku z tym ceną, która nas najbardziej powinna satysfakcjonować, powinna być cena uzupełnienia. Czyli nie możemy dopuszczać do sytuacji, w której czysto hipotetycznie nasza nowa aplikacja kosztuje dwieście złotych, a uzupełnienie sześćdziesiąt złotych. Jak sami się domyślacie, ta kalkulacja jest całkowicie bezsensowna i prowadzi do tego, że tak naprawdę będziemy bardzo, bardzo mało zarabiać. Przy sensownym ustalaniu cennika każdy stylista, każda stylistka powinien również wziąć pod uwagę to, że na cenę aplikacji nie składa się tylko i wyłącznie zestaw typu paletka, penseta i klej, ale na cenę aplikacji składają się również inne czynniki. Te inne czynniki to oczywiście wszystkie nasze opłaty typu ZUS, typu podatek, typu prąd, typu ZAiKS, ale również wszystkie materiały jednorazowe, których używamy. Czyli tak naprawdę zarówno szczoteczki, aplikatory, czepki, ale również pamiętajcie o tym, że tak naprawdę na cenę aplikacji powinny się składać wszystkie takie pierdółki, które kupujemy do salonu, aby było w nim przytulnie, ładnie, aby klientka czuła się komfortowo. Czyli świeczki, e, jakieś super odświeżacze powietrza, świeże kwiaty, cukierki dla klientek. To wszystko również kosztuje i to wszystko również powinniśmy wziąć pod uwagę przy kalkulacji naszych kosztów. Jeśli ten odcinek do końca nie rozwiał Waszych wątpliwości i macie jeszcze jakieś zapytania bądź zagwozdki w głowie, jak do tego podejść i jak sensownie ustalić cennik, zapraszam Was wszystkich serdecznie na prywatne wiadomości, ponieważ mój czas antenowy się niestety kończy, a z chęcią Wam pomogę i postaram się jakoś doradzić. A tymczasem życzę wszystkim miłego dnia.